Popatrzymy sobie w oczy. Jak ja kurwa tęsknię za tobą. Ja pierdzielę. Masakra. Nie odkleiłbym się od ciebie teraz. No. Mam nadzieję, że ty też. Tęskniłaś coś za mną? Nawet nie wiesz, kurwa, jak bardzo. Nie niszcz mnie do końca tutaj. Przywieź mi pieniądze, obiadek. Zrób to dla mnie. Wsiądź w tego kurwa Ubera. Naszykuj jedzenie. Przyjedź do mnie. Usiądź ze mną na ławce. Przytul mnie. Tak na godzinę mnie przytul. I nic nie mów. Przytul tylko. I daj się wypłakać. A po godzinie mi powiesz, co jest grane. Przyjedziesz? Zrobisz to, co? Zrobisz? Już kurwa trzy miesiące nic nie robiłaś. Mogłabyś. Pięć spraw sądowych, kurwa, za to miałem, że chciałem zrobić to, o co cię teraz proszę. Zrób to ty. <laughs> Nie zadzwonię na policję, że tu jesteś. I poproszę ich, ich wszystkich, żeby też nie dzwonili. Przywieź obiadek, przytul mnie. Uspokój mnie. Zobacz, czy tam tabletka jest jakaś, może to byś mi wzięła po drodze. Daj mi pieniążki, kupię sobie hotel. Bo chodź ze mną i weźmiesz. Potrzebuję na tydzień. Powiesz mi od razu, które miejsce tutaj w Anglii wybrać. Bo już dzisiaj mógłbym tam jechać, a nie wiem gdzie. Muszę obejrzeć najpierw miasto, plażę i wtedy mogę wybrać. Tylko musisz mi powiedzieć, którą. Zawsze chciałaś na górę, to ja też. To ja też. Też zawsze chciałem. <laughs> No, tam gdzie plaża, no. Czekam i się w te drzwi patrzę, mała. Wejdź przez nie zaraz.